Wkrótce nasze dzieci wrócą do szkoły. Nie jest to fajny moment dla wielu z nich. Nieraz szkoła wiąże się z traumą, ale niekoniecznie. Niektóre osoby, zwłaszcza dzieciaki, budzą się wcześnie rano, kiedy nie dośpią, a nie daj Boże siedzą do późna, bo nie każde dziecko oczywiście ma unormowany rytm dobowy. To dużo zależy od nas rodziców, czy one pójdą o odpowiedniej godzinie spać i o odpowiedniej godzinie wstaną. To jest kwestia tego, że właśnie to wybudzenie później do szkoły wiąże się u nich ze stresem. Chciałabym Wam dzisiaj powiedzieć, w jaki sposób zniwelować stres, chociaż troszeczkę załagodzić go, w jaki sposób, słuchajcie, ograniczyć problemy z koncentracją u dzieciaków, bo wiadomo, że będą musiały dużo zapamiętywać, no i uczyć się na bieżąco. Więc chcę Wam powiedzieć, że przede wszystkim powinny wyjść z domu po białkowo-tłuszczowym śniadaniu, które doda im energii, broń Boże, płatkach zalanych mlekiem, mleczkiem, które mleczka w ogóle nie przypomina tego, które kiedyś bywało. To jest to, to żeby poszły do szkoły też ewentualnie, kiedy będą miały na przykład W F i większy wydatek energetyczny, z drugim śniadaniem, które będzie śniadaniem nie w aluminium zawinięty, broń Boże, dlatego że glin z powodu zawiniętej bułki na przykład w folię aluminiową też potrafi przedostać się do jedzenia i nie tylko wtedy, kiedy poddamy go obróbce termicznej, czyli na przykład będziemy zapiekać ziemniaczki w folii aluminiowej, ale wtedy, kiedy jest też posiłek zimny, czyli również do bułki może przeniknąć, a przypominam, że aluminium jest to, słuchajcie, niestety, ale problem neurotoksyny, która spowoduje stan zapalny w mózgu. Powiecie, ojej, jak zje raz dziennie bułkę zawiniętą w aluminium, oczywiście aluminium nie będzie jadło, no to co tam się takiego stanie? Ale słuchajcie, jeżeli dziecko ma problem z detoksem wątrobowym, to tak naprawdę każda toksyna, z którą będzie miało do czynienia, czy to jest metal ciężki, czy to jest styren, czy to jest glifosat, będzie miało jakikolwiek, chociaż minimalny kontakt, może to spowodować zatrucie organizmu. Żeby wypłukiwać dobrze, jak jeżeli już o tym mówimy, metale ciężkie i różnego rodzaju toksyny, które będą się tworzyły, zwłaszcza podczas stresu, który będzie się tworzył w organizmie, słuchajcie, dajemy dzieciakom wody do picia, najlepiej w szklanych butelkach.
Wiem, co mówię i nie należy się tego obawiać. Powiem Wam, że ja dawałam mojemu synowi od pierwszej klasy wodę w szklanej butelce. Nieraz dzieciaki rzucają plecakiem i tak dalej. Nigdy nie mieliśmy sytuacji, żeby butelka się zbiła. A przynajmniej wiedziałam, że moje dziecko wypija wodę taką, jaką ja jemu dałam. Można do tej wody dodać witaminy C, można dosypać magnezu. Ja Wam często wspominałam, jakiego rodzaju suplementy stosuję, żeby były to suplementy bezpieczne i tak zaopatrzone dziecko będzie, słuchajcie, yy, zdrowsze. Na pewno nie jest tak, że mm, jakakolwiek, słuchajcie, yy, akcja pod tytułem pij mleko, będziesz wielki, bądź też owoce i warzywa dla Waszych dzieci będą zdrowe, bo lepiej, jeżeli Ty kupisz yy, marchewkę, mm, dasz dzieciakowi, yy, a nie, że dostanie w plastikowym woreczku marchewkę albo owocki, gdzie mogą się rozwinąć pleśni, o których też już są filmy nagrane. Dlaczego to jest takie szkodliwe? Lepiej zrezygnować z tego typu procedur preferowanych przez szkoły, a zabezpieczyć nasze dziecko w produkty, które same przygotujesz mu w domu i dasz do szkoły. Słuchajcie, co oprócz tego, oprócz pełnowartościowych posiłków, oprócz nawadniania możemy jeszcze zrobić? Więc my jako mamy możemy włączyć naszym dzieciakom dyfuzory z olejkami przed snem albo w trakcie, kiedy zaczynają, zaczyna się dzień, co dzieci obudzi. Przede wszystkim po to, żeby się wyspały jak najlepiej, żeby zredukować ilość stresu, olejek lawendowy. Dlaczego olejek lawendowy? Dlatego, że lawenda jak najbardziej, słuchajcie, w tym przypadku akurat tak, wpływa na to, że dziecko lepiej się wyśpi. Może być ten olejek rozcień, rozpylony, słuchajcie, przed snem. To jest jedna sprawa. Dwa, pamiętajcie o tym, że żeby dziecko dobrze się wyspało, musi mieć odpowiednio zapewnione e, przygotowanie do snu, czyli wystawianie twarzy na zachodzące słońce, jak najwięcej ruchu na świeżym powietrzu. Poza tym e, dwie godziny przed snem blokowanie światła niebieskiego, czyli nie siedzenie w ekranach telewizoru, komputerów, telefonów, tylko najlepiej poczytanie książki, posiedzenie przy świecach, porozmawianie z rodzicami bądź też rodzeństwem. To jest niezmiernie ważne i to zależy od nas, od rodziców, jak my nauczymy nasze dziecko. Tak ono pójdzie w świat i tak potem wasze wnuki będą odpowiednio traktowane. Także olejek lawendowy jak najbardziej jest tutaj wskazany na sen, na regenerację nerwów, na działanie przeciwlękowe. Olejek cytrynowy tak samo przed, yy, znaczy po wstaniu z łóżka, I po powrocie ze szkoły. Dlaczego? Ponieważ jest to olej, który zwiększa jasność umysłu, koncentrację, zmniejsza tak naprawdę zmęczenie psychiczne, które, no nie ukrywajmy, po powrocie po tylu godzinach ze szkoły na pewno będzie się dawało naszym dzieciakom we znaki. Rozmarynowy wpływa na układ nerwowy, poprawia, słuchajcie, pamięć, poprawia koncentrację. I od rana olejek miętowy, który ym, bardzo łagodzi, zwłaszcza napięciowe bóle głowy. Przeważnie nam się mięta kojarzy z trawieniem. Okazuje się, że nie tylko. E, ja bardzo, zda-, znaczy zdarzało mi się, bardzo często chciałam powiedzieć, zdarzało mi się, kiedy u mojego syna występował ból głowy, na skutek chociażby jakiejś infekcji, wystarczy kroplą olejku posmarować skronie, słuchajcie, ból znika. Mięta działa właśnie na napięciowe różnego rodzaju bóle głowy. W przypadku infekcji, e, również schładza nasz organizm, wystarczy przy dużych naczyniach nasmarować. Ale ponieważ dzisiaj jesteśmy przy temacie szkoły, powrotu do niej, jak zabezpieczyć nasze dzieci, to spokojnie możecie tą miętę w dyfuzorze połączyć z olejkiem cytrynowym i olejkiem kadzidlanym. Olejek kadzidlany nasila działanie każdego olejku, z którym jest łączony. A o olejku cytrynowym już Wam wspominałam, że wpływa na jasność umysłu, że zmniejsza zmęczenie psychiczne, więc jak najbardziej ta trójca wspomoże koncentrację, wspomoże myślenie i tak naprawdę nasze dzieciaki dzięki temu będą lepiej funkcjonowały. Na pewno też, kiedy dzieci będą szły spać że i będą miały, nie daj Boże, na skutek wizyt w szkole, bo zauważycie to, że śpią o wiele gorzej niż kiedy były w wakacje, możecie wspomóc je na przykład podając reishi, albo podać kakao z reishi, albo jest produkt na sens Fungus Laba, który zawiera w sobie sok z wiśni, gdzie tak naprawdę reishi wpływa na pogłębienie snu, fazy snu głębokiego, gdzie się regenerujemy łatwiej. Natomiast sok z wiśni wpływa na to, wypity dwie godziny przed snem, że łatwiej się zasypia. Więc to mogę Wam na pewno polecić. Kakao z reishi dla tych osób, które nie mają problemów z wysoką histaminą. I poniżej Wam napiszę, w jaki sposób, jakie olejki tak naprawdę wpływają nam na skupienie, na nerwy i lęki, na bóle głowy, poza tymi, które już omówiłam, jakimi można się wspomóc, bo aromatoterapia nie jest tylko leczeniem zapachami. Aromatoterapia jako czynne środki działające ma bezpośredni wpływ na nasze zdrowie.
Tyle w temacie. Żegnam się z Wami, życzę Wam samych sukcesów i spokoju w tym roku szkolnym, oby dzieci Wam chciały wstawać do tej szkoły, obyście się musieli nadenerwować. Myślę, że rozpylanie tych olejków w Waszym domu również wpłynie korzystnie na Was jako rodziców. Żegnam się z Wami, polecam Wam zasubskrybować kanał po to, żeby być na bieżąco z tymi wszystkimi filmami, które dla Was przygotowuję.